Barum Bravuris 3HM to letnia opona klasy ekonomicznej przeznaczona do samochodów osobowych wszystkich segmentów, od aut kompaktowych po pojazdy klasy wyższej. Wzmocnione barki opony są odporne na działanie sił poprzecznych występujących podczas skrętu, dzięki czemu opona zachowuje stabilność i optymalną przyczepność nawet przy gwałtownych manewrach. Rowki na barkach opony, charakteryzujące się większą powierzchnią odprowadzania wody bez utraty stabilności bieżnika w połączeniu z czterema szerokimi rowkami obwodowymi jeszcze skuteczniej osuszają powierzchnię stykową, minimalizując tym samym ryzyko wystąpienia zjawiska aquaplaningu. Mieszanka, z której wykonano oponę Bravuris 3HM, jest mniej podatna na ścieranie, dzięki czemu opona posiada zwiększoną trwałość i będzie służyć wysokimi osiągami dłużej. Bravuris 3HM zapewnia stabilną i komfortową jazdę dzięki poprawionym właściwościom w zakresie emitowanego hałasu zewnętrznego. Barum Bravuris 3HM to idealny produkt dla wszystkich poszukujących opon o dobrych parametrach jezdnych i wydłużonym przebiegu, która dodatkowo znajduje się w korzystnym przedziale cenowym.